Dzień dobry, witam serdecznie, Jan Wichrowski, Codziennik Polonijny, a w nim powodzianie wracają do domów. Sukces Prawa i Sprawiedliwości w Elblągu. Wielkie polonijne żeglowanie po jeziorze Ontario. W Calgary woda powoli opada. Mieszkańcy wracają do domów. Te powroty są dla wielu traumatycznym przeżyciem. Wszystko trzeba porządkować, domy wymagają remontu, a ich właściciele nie mogą liczyć na żadne odszkodowanie. Nie załamują rąk, liczą przede wszystkim na siebie. Niepewność, jak wygląda dom po kataklizmie, nęka wszystkich poszkodowanych. Nie wszyscy już teraz mogli bezpiecznie dotrzeć do swoich siedzib. Ci, którzy dotarli, zobaczyli zalane szlamem podłogi, pełne wody piwnice, z których będą musieli wypompować wodę. Nie wszyscy potrafią sobie z tym poradzić, niektórzy po raz pierwszy mieli do czynienia z wypożyczonymi pompami. Wszyscy zdają sobie sprawę, że czeka ich wielomiesięczna, a być może wieloletnia praca i ogromne wydatki.
I was kind of prepared a little bit for it, but then you just come in and you just start to cry. And then you just see everything covered in, <laughs> covered in crap.
Elbląg od kilku tygodni był na ustach wszystkich polityków. Wybory na prezydenta miasta i do miejskiej rady stały się dla partii sprawą prestiżową, probierzem ich pozycji. Dlatego do Elbląga zjeżdżali politycy wszystkich partii. Był premier Donald Tusk, był Jarosław Kaczyński, byli Aleksander Kwaśniewski, Leszek Miller, Zbigniew Ziobro i Janusz Palikot. Wybory okazały się ogromnym sukcesem Prawa i Sprawiedliwości, choć kandydata tej partii na prezydenta miasta, Jerzego Wilka, czeka jeszcze druga tura wyborów, w której zmierzy się z Elżbietą Gelert z Platformy Obywatelskiej. Wszystko to rozstrzygnie się za dwa tygodnie. Jerzy Wilk uzyskał prawie trzydzieści dwa procent głosów, Elżbieta Gelert niewiele ponad dwadzieścia jeden procent. PiS odniosło też zdecydowane zwycięstwo w wyborach do Rady Miasta, gdzie uzyskało dziesięć z dwudziestu pięciu mandatów radnych, druga P O ma siedmiu radnych, dalej S L D z pięcioma i na końcu Komitet Wyborczy Wyborców Witolda Wróblewskiego, będącego członkiem P S L, trzech radnych. Wybory w Elblągu pokazały, że tendencja spadkowa Platformy w sondażach jest widoczna i stała. W ciągu ostatnich kilku lat Platforma straciła poparcie ponad połowy wyborców. Należy jednak zastanowić się, dlaczego tak dużo mieszkańców Elbląga, pomimo że dali poprzedniej ekipie czerwoną kartkę, dalej chcą na P O głosować. Wniosków jest kilka. Przede wszystkim zaufali Elżbiecie Gelert, myśląc, że będzie ona lepsza od swojego poprzednika. Trochę głosów uniosła w jakimś stopniu wizyta Tuska w mieście. Wśród wyborców dalej panuje mimo tendencji malejącej strach przed PiS i Jarosławem Kaczyńskim. Ludzie jeszcze w jakimś stopniu są pod działaniem wieloletniej nagonki na Jarosława Kaczyńskiego i jego partię. O sukcesie może też mówić S L D, którego kandydat uzyskał dziesięć procent głosów. Natomiast totalną porażkę poniosła Europa Plus i Janusz Palikot.
Siedem lat pozbawienia wolności i dożywotni zakaz pełnienia urzędów publicznych to wyrok sądu pierwszej instancji w procesie Silvio Berlusconiego. Były premier Włoch był oskarżony o nadużycia władzy oraz korzystanie z prostytucji nieletnich. Silvio Berlusconi czuje się niewinny i zapowiada apelację od wyroku sądu. Wyrok jest wyższy o rok od tego, czego dla Berlusconiego żądał prokurator. Nie uległa zmianie dodatkowa kara, która dla byłego premiera będzie najbardziej dotkliwa. Zakaz piastowania publicznych urzędów oznacza jego zejście ze sceny politycznej, na której przebywa od dwudziestu lat. Proces znany na całym świecie jako bunga bunga dotyczył dwóch przestępstw, których były szef rządu miał dopuścić się niejako jednocześnie. Ponieważ łączyły go intymne stosunki z nieletnią w dwa tysiące dziesiątym roku Marokanką Karimą El Mahrougui, w momencie, gdy znalazła się ona w areszcie za kradzież, Silvio Berlusconi jako premier zażądał jej uwolnienia, aby, jak stwierdził prokurator, stosunki te nie wyszły na jaw. Stało się odwrotnie, sprawa dotarła do opinii publicznej i ówczesny premier stanął przed sądem. Były premier w pisemnym oświadczeniu po wyroku oskarżył sędziów o prześladowanie. Berlusconi uzasadniał też, że apelacja jest nieodzowna, bo nie chce porzucić walki o wolny i sprawiedliwy kraj. Pan Andrzej Pokora z własnej inicjatywy przysłał nam film z polonijnych regat o Puchar Konsula Rzeczpospolitej Polskiej, jakie odbyły się w ubiegłą sobotę na jeziorze Ontario. Autorowi zdjęć bardzo dziękujemy za bardzo ciekawy materiał, którym zechciał się podzielić z nami wszystkimi.
Ostatnie dziesięć sekund będę odliczał od dołu. dziesięć, dziewięć, osiem, start. siedemdziesiąt drugi. Ka- także każdy niech ma krótkofalówkę włączoną. Kanał siedemdziesiąt dwa.
Taka ładna rodzinka.
Andrzej, to o której będzie na Przechodzicie do historii! Brawo, dziękuję.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Bobika, ten go
Tak, ten go za załatwił, go strasznie go.
Już koniec, już Bobik nie wygra tego biegu.
Tak. On go przykrył na dodatek, cały czas go trzyma.
Zobacz, Bobik jeszcze z tyłu jeszcze.
W regatach o Puchar Konsula Rzeczpospolitej brało udział jedenaście załóg reprezentujących wszystkie polonijne kluby żeglarskie wraz z komandorami. Żeglarze rywalizowali w trzech wyścigach, a ich umiejętności oceniał główny sędzia, doświadczony żeglarz Cezary Krepicz. Zwyciężył jacht Odyseusz dowodzony przez Zbigniewa Turkiewicza. Drugie miejsce zajął jacht Road Crew Boba Sarny, trzecie jacht Jagger pod dowództwem Leszka Sieka. Zwycięzcom gratulujemy, ale sądząc po zdjęciach, dla wszystkich najważniejsza była wspólna przygoda pod żaglami.
Angel face, I love your smile, love your ways. I like your style. What can I do to get closer to you?
Don't think twice, I count to ten. Don't take advice, don't ask me when.
Torontoński festiwal jazzowy, zwany również Beaches Jazz Festival, bo odbywa się we wschodniej dzielnicy miasta na Queen Street East, przez lata zdobył sławę i popularność nie tylko wśród mieszkańców Toronto, a również znany jest melomanom z całej Ameryki Północnej, którzy zjeżdżają do Toronto, by słuchać ulicznych występów muzyków, którzy grają nie tylko jazz, ale również blues, folk, a nawet rock and roll. W miniony weekend wystartował doroczny ośmiodniowy torontoński festiwal jazzowy, znany pod różnymi nazwami od dwudziestu paru lat. W tym roku sponsorowany jest przez bank T D Canada Trust. Na ulicach, skwerach, w restauracjach, pubach, salach koncertowych i estradach pod chmurką w czterdziestu różnych miejscach wystąpią artyści jazzowi, a będzie ich w sumie aż tysiąc pięćset. Serce festiwalu będzie biło na ulicach miasta, ale najmocniej na scenach głównych pod ratuszem miejskim. Tam wystąpią największe gwiazdy i to takie jak legendarny gitarzysta John McLaughlin, mistrz saksofonu altowego David Sanborn czy szkocki klarnecista Jim Galloway, a także wielu muzyków rockowych, soulowych i country. W ciągu dnia wstęp wolny, wieczorami za biletami.
I've been looking in the alleyway. I've been looking in the streets. I've been looking in the eyes of everyone I meet. I've been looking high. I've been looking low. I've been looking everywhere, everywhere I go.
Było gorąco, jest gorąco i niestety będzie bardzo gorąco. Temperatura będzie sięgała trzydziestu trzech stopni Celsjusza, co przy uwzględnieniu wysokiej wilgotności powietrza oznacza odczuwanie na skórze temperatury o wysokości czterdziestu stopni. W związku z wysoką temperaturą, a zarazem wilgotnością powietrza władze miejskie Toronto wydały ostrzeżenie przed ekstremalnymi upałami, w którym zalecają, aby unikać słońca, pić dużo napojów, nawet zanim odczujemy pragnienie, przebywać w chłodnych miejscach i dobrze klimatyzowanych, nosić przewiewne odzienie i nakrycia głowy. Nigdy nie zostawiać dzieci i osób starszych oraz zwierząt domowych w samochodzie z wyłączonym silnikiem bez klimatyzacji. Imieniny Doroty, Łucji i Wilhelma. Wszystkiego najlepszego. Wznoszę toast wodą, bo przecież każą dużo pić i będzie gorąco. Wszystkiego najlepszego. Jan Wichrowski, Codziennik.
I feel all right. I feel so good. I feel all right. I got your boogie. I need a boogie.